Kurde bele. Rozlałem w ogóle kawę na laptopa, nie? <laughs> Akurat włączając nagrywanie. No nic mu nie będzie, ale zapach kawy w powietrzu, jest to wszystko tego warte, powiem wam szczerze. Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Władimir Jamnik kłania się nisko. Podstawkowicz, innymi słowy, kontynuuję serię, gdzie obijam kelnerów, jak ktoś napisał ostatnio. Marian, kanał umiera, a ty obijasz kelnerów. No, tak to jest, ale powiem wam szczerze, nie będę się szarpał, to nie piekarnia. Nie tworzę bułeczek na zamówienie. Jeżeli ma to umrzeć, to umrze śmiercią naturalną. Nie będzie respiratora. Nie będzie. Udaję, że to jest seria edukacyjna. Może nie jest to tak wysoka wartość komentarzy, jak na przykład u Szachusia albo innych twórców, którzy są utytułowani, ale wierzę, że póki co mogę o tych szachach troszeczkę pogadać. Jeżeli to będą już pułapy 1700, no to ja już będę wtedy walczył, walczył. Już nie będę z pozycji mentora <laughs> podchodził do tego wszystkiego, tylko właśnie bardziej już zawodnika, współzawodniczącego. Niemniej jednak, kontynuuję serię, dobrze się bawię, mam nadzieję, że te osoby, które tu przychodzą również, kolejna partia, kolejny dzień. Mamy, moi drodzy, Filipiny, czarne bierki, proszę bardzo. Dzisiaj Caro-Kann, Caro-Kanna wrzucę D5 w planie, prawdopodobnie D4 lub na niższych poziomach widuje się skoczek F3. No i przechodzimy do wariantów wymiennych. No i dobra, tutaj rywal czy tam rywalka, nie wiem, jest upside down wszystko. Zaskoczony, zaskoczona, niekoniecznie. No i mamy to, o czym mówiliśmy, D4 najpewniej. No i tutaj pozycja jest prawie symetryczna, półotwarta C, półotwarta E. Przeglądałem tę linię ostatnio, znam tutaj. Znaczy właściwie to nawet nie trzeba znać teorii, to trzeba po prostu wyrzucić. Ok. Tu trzeba wyrzucić dziś gońca, zagrać E6, wyjść tym gońcem, zroszować, być może uskutecznić po C3 atak mniejszościowy. Typu jakiś B5, B4. No jest szach i tak, myślę o tym, wtedy jest to. Myślę o tym, wtedy jest to. Mógłbym zagrać skoczek C3, mógłbym zagrać, a zagram tym skoczkiem na C6. C6 oczywiście, nie C3. Tak. No i to outpost taki dla skoczka. <clears throat> Co roszadka? Przy roszadzie to pewnie podwiążę. Finalnie być może strzelę i zagram E6. Tak właśnie zrobię. Benz. No i mamy C3. Taka struktura znajoma. Znajoma struktura, przypomina strukturę karlsbadzką, słuchajcie. Może przypominać zaraz. Pozycja równa, czarny wyrównuje tutaj w wymiennym karo, w wymiennym Francuzie. Wymienny karo jeszcze jest na tyle triki, że może ten panow iść dosyć ostra linia. Natomiast jeżeli zagrają w tym sznycie, to ogólnie czarne wyrównują, mają się dobrze, grają bez kompleksów, nie? Więc to... No, akurat o tym mówiłem wczoraj, kiedy była tier lista debiutów, lista bez listy, że właśnie granie Caro-Kanna czy Francuza czarnymi będzie spoko na niższych poziomach, bo właściwie będziecie dostawać non-stop pozycje, te warianty wymienne, nie? <clears throat> Dobra, goniec E3. No, można było ambitniej być może. Chyba E6. Jest czas, nie? Ale E6 zagram. No, ale na razie ustawimy się bardzo, bardzo, kurde, bele logicznie. Goniec G5 był ruchem, myślę, aktywniejszym. No, pozycja jest na równinie. Skoczek prawdopodobnie BD2. A skoczek BD2. Chyba że taki ruch nastąpi. Hetman A4. Jest to opcja, ale nie. Tutaj mięciutko na razie, dobrze. I taki ruch. O, już teraz nie trzeba grać nisko, nie ma podwiązania, bo wtedy jak jest goniec na G5, to możemy zechcieć się rozwiązać. Jako że nie ma, to ambitniejszy goniec jest tutaj. No i pozycja, którą jesteście w stanie ustawić zamkniętymi oczyma w ciągu paru sekund prawdopodobnie. No i teraz zacznie się bój w grze środkowej. Bój w grze środkowej, moi drodzy. Czytaj, jak tutaj pogryźć rywala. No będę chciał zroszować, wstawić wieżę na półotwartą. Być może zagrać A6. A6 z ideą B5, B4. To jest jeden z planów, rzecz jasna. Drugi, no stworzyć jakąś baterię. Być może zagrać goniec F4. Tak w ogóle to nie wiem, czy będę roszował. Jeszcze zobaczymy, zobaczymy. No czas leci. Płaczą dzieci. Ranking jeszcze nie przyznany. Powolutku, pomalutku, aż do skutku. Tak, no spodziewam się roszady albo wieży C. Spodziewam się roszady albo wieży C. No czarny tutaj naprawdę bezkompleksowo. Ewentualnie jakieś H3. Prawdopodobnie utrzyma presję. Tego się raczej nie boję. Tego się raczej nie boję. Mógłbym się tego w teorii bać, jak ja bym był zroszowany o mnie i po prostu jechałby na mnie, ale to też nie jest powód do strachu, powiedzmy sobie jasno. <laughs> To też nie jest powód do strachu. No piątek, piąteczek, piątunia. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Nadciąga weekend, bawcie się z głową, słuchajcie. Jest opcja turnieju w szachów szybkich w niedzielę. Kolega mnie zaprasza. Tu pod Białymstokiem gdzieś, gdzie konkretnie nie pamiętam. Zobaczymy, jak plany pozwolą, na ile plany pozwolą. O, tak myślałem. Hetman A4, proszę Państwa. No wieża C prawdopodobnie lub hetman C7, który chciałem tak czy siak. Bo roszada gubi pionka. A roszada gubi pionka. No dobra, no to jest fajny ruch. Logiczny ruch. Teraz tak, wieża C czy hetman C7? Który z tych ruchów? Wieża C chyba nie jest dobra, bo jest bicie, bicie i jest strata pionka, nie?
Ok, zagram hetman C7, taki zresztą był plan, żeby stworzyć tak zwaną bakterię. I roszada, rozwiązujemy się, będzie ok. Rozwiązujemy się i będzie ok. Tego posunięcia się nie boję w żaden sposób, bo po prostu mogę to szczelić. Po strzale zagrać chociażby i tak z tempem tutaj. Na E5 <clears throat> roszadka. No to ja też. No to ja też. Też sobie zroszuję, czemu miałbym nie? Zbicie, zbicie. Nie biorę nic na H2, jako że skoczek wciąż broni. Okej, no solidna, solidna gra ze strony rywala. Ze strony oponenta, nętki, wiadomo. No i teraz się będzie wyjaśniać, tak? No odklepaliśmy tutaj ten debiut na ile potrafimy. Tutaj zdecydowanie więcej czasu mam. To jest fajne, chociaż jest dodawany, więc można przyspieszyć i raczej się ta różnica może nie tyle zniweluje, co nie będzie problemu. Dobra, strzał. Biję to pionkiem, zostawię hetmany w grze. I tak pionek tu będzie stał, ale wolę, żeby tu stał z hetmanami, dobra? To jest logiczne, mam nadzieję. Boom. No i zawsze mamy do atakowania jakąś tam linijkę, linijkę B, chociażby I. <clears throat> Ok, zostałem z parą gońców, co jest jakimś tam miniatutem często. Na ile potrafimy to wykorzystać, to jest druga sprawa. <laughs> Nie mamy GM-a przed nazwiskiem, więc spokojnie. Tak, wyłączyłem czat, żeby mi tutaj nikt nie pitolił. Nikt nie pitolił. Być może tego odstałego pionka mogę się pozbyć takim posunięciem. Po biciu bicie. I po prostu wyjść tu wieżami na C i B. To jest opcja. W teorii mogę jeszcze zbić, zbić i zainstalować tu skoczka. Po co? Nie wiem. Dobry jest. Nie można go łatwo wykopać, ale czy to jest ruch, który ja chcę? Jeszcze ja chcę się pozbawiać Białopolaka? To jest kluczowe pytanie. Pewnie nie chcę. Dobra, co będzie grane? Wieża C? Słuchajcie, chyba zagram to C5. Wow! Dobrze, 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 dobrze. Nie będę tolerował tego skoczka tutaj. A, bum, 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 czekaj właśnie. No dobrze, dobrze. Ja rozumiem, że on chce być może pobrać tutaj. Ale z drugiej strony, czy... No może ja powinienem na to pozwolić? Bo pierwszy odruch, to jaki chcę zagrać, to, ale to pierwszy odruch to jest Yeti, mózg, gadzi mózg, więc nie grajcie pierwszych odruchów zawsze. Bum, bum. Przecież to jest podwałka pionka, tak? To jest gadzi odruch, ale tak, podwałka pionka z tym, że cium, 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 cium. Tylko że ja chętnie wezmę tego, a oddam tego, który i tak jest takim odstałym, brzydkim, więc ciap, ciap, ciap. Pytanie, co po tym? Pewnie to. Co po tym? Pewnie odchodzę. Dobra. Biorę tego, oddaję tego. Oczywiście zaprosi mi tu hetmana, więc zastanawiam się jeszcze. Dosłownie zastanawiam się. Ale szkoda mi tego gońca.
Biorę to, biorę to, biorę to. Biorę to. Wymieniamy w ten sposób. Wymieniamy w ten sposób. Dobra. I co dalej? Dalej byśmy chcieli być może wstawić wieżę gdzieś. A z takim otępem. Mógłbym napaść jeszcze tutaj, ale to raczej nic dobrego dla mnie. Skoczek wycofany. Mi się podoba, że on taki wycofany jest. Dobra, tu wezmę zamysł, bo mam wrażenie, że tu są jakieś dobre ruchy, tylko trzeba ich poszukać, nie? Hetman nie stoi tu dobrze, moim zdaniem. Hetman nie stoi. Myślę o poprawieniu skoczka, ale wtedy jakieś widły wchodzą. W sensie tiu, tiu, tiu i tiu. Zatem mógłbym darmowy ruch mam wieżą, nie? Darmowe tempo. Darmowe tempo wieżą. Coś tu. Darmowe tempo wieżą. Chyba skorzystam z tej opcji. Skorzystam z tej opcji. Zagram tak. Jakieś presje pewnie na A7. Ale nawet pozwoliłbym na zbicie i tutaj związanie. Nie ma problemu. No okej. Znowu czuję opór. Znowu myślę, że całkiem niezła partia ze strony oponenta. Całkiem niezła partia ze strony oponenta. Czekamy na błąd tak naprawdę. No ja też spróbuję coś tutaj, jakieś problemy sprawić, nie? To też nie o to chodzi, że gramy miękko, gramy po prostu mało ambitnie i czekamy na błąd. Wtedy o błędy ciężej. Ale jak się dociska coś tego, to pytanie, gdzie hetman odejdzie. Pytanie, gdzie hetman odfrunie. No mój hetman też nie stoi tu wybitnie dobrze. Też nie stoi. Dobrze, tutaj. No to jakiś tutaj ruch mi się marzy, ale to jeszcze nie teraz. Bum, bum, bum. Nie chcę też tutaj mieć wieży w rogu. Dobra, gram to posunięcie. Gram to posunięcie. Mam B2, wieża na dwójce, to jest dobry ruch. Znaczy, dobry ruch. To jest zazwyczaj aktywna wieża, dobra wieża. Tak trzeba. I tak trzeba. No, że to nie są jakieś zbyt ambitne szachy, ale <clears throat> na mojego oponenta powinny wystarczyć, mam wrażenie. Oponenta, nętkę, feminatywy, moi drodzy. Kominiarka, psycholożka.
Przedszkolanka. Jak powiecie na nauczyciela wczesnoszkolnego przedszkolanka, to dostaniecie normalnie w twarz. To musicie wiedzieć, nie? Dobrze. Co dalej? No chyba biorę tu. Teraz tak. Podejrzewam, że ten hetman się ustawi tak, żeby tego pionka straszyć. Tak. Ale to głupio zagrałem. No w tej chwili to głupio zagrałem, bo nie mogę zagrać tutaj, jako że jest bicie, nie? Trzeba było zagrać tą wieżą. Ale wtedy by zagrał tak. I też nie mógłbym. Więc to nie jest powiedziane. Nie jest nic, nic tu nie jest powiedziane. Nic tu, nic tu. Dobra, wiecie co ja zagram? Ja zagram taki ruch. Na łapkę, ale po tym to. W ogóle hetman może zbić i tyle. Gram tutaj, żeby bronić wieży i teraz wisi B2. Po tym strzale podwiązuję. Po strzale hetmanem zbijam, on zbija, ja biorę na B2. No tutaj coś kurczę pogmatwałem. Chyba w tym momencie właściwie. Albo w tym. Albo w tym. No dobra, no pion za pion, tak? Ten wygląda zdrowiej niżeli ten, więc ja tego się pozbędę chorego trochę. Słabego. Słabego. Bardzo aktywny hetman, no trzeba go tutaj raczej unicestwić w jakiś sposób. No czas słaby rywala. No dobra, częstujesz się tym pionkiem czy nie? Po tym to chyba tracisz w ogóle. Więc trzeba zbić hetmanem, jeśli już. Ja wtedy mogę zabić. On bije, ja boom. Okej. No to ma sens i teraz tu wisi. Ale teraz to ja już nie oddam. Teraz to ja już nie oddam. Dlaczego miałbym? Dlaczego miałbym oddać cokolwiek? Dlaczego miałbym oddać cokolwiek? Teraz już bronię też. Być może będę chciał się zdwoić na linii B. Zobaczymy. Zobaczymy. No nieprzyjemny to jest ruch na pewno. Jakiś, takiś. Tylko potem to ja też mogę, no w sumie nie mogę tu zagrać. Okej. Okej.
Pytania, czy ja chcę tu? Pytań jest parę, pytań jest kilka. Tak mógłbym zechcieć zagrać. Tak nie mogę. Dobry ten goniec czarnopolowy. Powiem wam szczerze, że jest niezły. Jest niezły. Chyba te wieże wydupcę stamtąd. Pewnie mogłem to zrobić od razu. Pewnie tak. Pewnie tak. Mogłem od razu tę wieżę wyprosić stamtąd. Tak. W tej wersji. W tej wersji językowej. Mhm. No dobra, lepiej późno niż później, jak to mówią. Nie będzie tu partia najwyższych lotów. No, widzicie, no kurczę, żadnej podwałeczki, żadnego jakiegoś takiego widocznego, przynajmniej w mojej opinii, jak na moje, błędu ze strony właśnie oponenta. Dobrze, no to co? Bierzemy B2. Bierzemy B2. Oddajemy tutaj. Bierzemy B2, nie czaimy się w ogóle. Bierzemy B2, nie czaimy się w ogóle. Tak, bicie hetmanem, bicie tu, bicie tam. Dobra. Nie mogę wziąć na C3, jako że chodzi z kiła, ale to bicie jest błędem, jako że skoczek spada, nie? <clears throat> Jako że skoczek spada, więc cała ta idea jest podejrzana, jako że tutaj. No ale też tak, około właśnie tego 20 któregoś ruchu dopiero dochodzi <clears throat> do błędów, które możemy próbować ukarać, wykorzystać. No bo trzeba być cierpliwym, mieć oczy otwarte. Ale no to nie jest partia najwyższych lotów, tak wam powiem, no to nie jest partia najwyższych lotów, zdecydowanie nie. Okej. Żebym teraz głupot nie zagrał, ale myślę, że to już jest po ptokach. Czego bałbym się? No zdecydowanie jakiegoś mata po ósemce, chyba tylko. <clears throat> Chyba tylko. No, ewentualnie jakiegoś wolniaka, który tutaj pędzi, ale nie. To. Z figurą więcej. Katarzyną, człowieku. Tak. No. Obstawiajcie, obstawiajcie. Na ile moja oponentka zagrała w tej partii? Na ile? Jak wycenicie? Tutaj to podwiążę. Tutaj też.
Tutaj też. No jeszcze chyba momencik, jeszcze chyba trzeba się zastanowić po tym, to jest to, ale to ja sobie odejdę wieżą, tak? Dobra. Wjeżdżam tu, człowieku. Wjeżdżam tu, tam jeńców nie biorę. Jeńców nie biorę. Sprowokuję troszeczkę. Skoczek jest broniony, więc chociaż on może być podwiązywany, natomiast zawsze będę miał szacha, więc spoko. O, po prostu. Okej. Okej. Fair enough. Fair enough. Fair enough. Już zawczasu. Już zawczasu zareaguję. Po białym polu. Tak. Teraz napadnę na gońca, bo mogę. Tor jeszcze tak mogę zagrać. Tor jeszcze tak mogę zagrać. Po tym posunięciu mogę zagrać tak. Aha. Okej, okej. Tu sobie zagram teraz. Czekaj, czekaj, bo to takie nie jest oczywiste. Ten pionek jest dosyć dobry. To nie jest takie oczywiste. Tu mógłbym zagrać. Zbicie, zbicie, wieża przyjdzie. Mógłbym dużo zagrać rzeczy różnych fajnych. Tak zagram. Wiecie, jaki jest plan? Taki. Lub taki, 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 taki. Zamykam tę linię, podchodzę królem. Co wy na to? No, realizacja pewnie średnia. Pewnie średnia. Bo bałbym się na pewno jakichś wjazdów wież tutaj, nie? No gdzieś tutaj zapewne. Na B8. No ale końcówki u mnie, kurczę, to jest problematyczna kwestia. No podwałka figury, ale tutaj walka do końca. Bandowy wolny pionek zapchany na siódemkę. Kurde bele. No trzeba ruch zrobić, bo będzie lipa.
Okej, no to teraz jest podstawiona jakość chyba. Bumczek. Bum, bum. Bum, bum. Zastanówmy jeszcze chwilkę. Gram tu. Jest bicie. O, jest bicie. Tak, to jest podstawiona jakość. Po prostu. Bo to nie działa. Bo to nie jest wejście na B8, tylko na C8 po białym polu. Niebronionym polu. Łatwo błędy też na takich niedoczasach. Troszeczkę time management tutaj kulą, ale kurczę, powiem szczerze, że naprawdę dobra giera, nie? Naprawdę dobra giera. Dobła gieła. I tak. Mhm. Teraz może być tu wejście. Ale w tej chwili to ja chyba mam jakiś atak z odsłony, proszę pana. Mhm. Atak z odsłony. Tak, i tu wymiana. O, podstawiłem. Ale niekoniecznie, bo jak to, to, to. Spina mi się to, rozumiesz mnie, na farcie. Marian Farciarz, urodzony w czepku. Wiadomo jak jest. To bicie ma sens. Ze względu na wieżę. Dobra, ile tych partii trzeba rozegrać, żeby uzyskać ranking? To jest szok po prostu. To jest szok. Ale mimo tej podwałki, na którą też trzeba było czekać, to naprawdę dobra. Znaczy czułem opór, nie? Czułem opór. Czułem opór. 84,4. Dwa przeoczenia. Na 1450. Dobra, dostałem jakiś tam ranking. Zobaczmy zatem, o co tu chodzi. No Caro-Kann wymienny to tak jak mówię, to jest norma i tutaj raczej bezkompleksowo czarnymi stoicie. Bicie, bicie, tu normalne różki. A, i to jest przeoczenie. Mam tu przewagę, giga przewagę, okazuje się. Bo mam gońca E2. A, goniec E2 teraz. A co powierzy tutaj? Skoczek G4. Wow. Okej. Tak, nie sięgam daleko niestety. Patrzę bardziej przyziemnie. I to jest przeoczenie, jako że pewnie już miałem go. A, no właśnie, mówiłem, że spóźniłem się z gońcem F5, bo biorę tutaj wtedy. A tam był pionek do wzięcia wcześniej. Bicie, bicie. Tak, i w ogóle ta cała idea, bo tak, po biciu tutaj to jest to, nie? Jest chyba problem z gońcem. Po biciu hetmanem, ja biję hetmana, trzeba odbić, a goniec jest przeciążony. No i to jest tak naprawdę, no tutaj nastąpiły błędy, właściwie jeden, ten kluczowy. Więc tam już nie można było wziąć. Jak już się wbiłem na dwójkę wieżą i atakowałem skoczka, to nie można było bić na A7. No i tutaj trzeba było A, podwalona jakość, ale tu trzeba było skoczek E2. Aha, skoczek E2 od razu. A co po odejściu króla? A, F6 po prostu i gramy, tak? Spoko. Pytanie, czy gdzieś tu nie wypuściłem tymi ostatnimi manewrami. A, no mówi, że to niedokładność, ale wciąż jest jakby win ze względu na to, tak? Ze względu na to. No bo mógłbym ustawić po prostu gońca tutaj nawet i wtedy wchodzić wieżą do gry. Zawsze dorabia na białym polu, więc nie jest w stanie mi zagrozić. A tu mam wolniaki. Tak. Ale tego pionka można było wcześniej wziąć. Teraz. Czekaj. Nie, nie można było go wziąć. Teraz go można wziąć. Można? Nie można? Można. No, i trzeba go było pewnie wziąć. Oczywiście coś za coś, nie? I goniec C3. Coś za coś. O, i tutaj pada. Tu też nie mogę wziąć, bo skewer. No ale tu przewaga, nie? Więc tutaj prawdopodobnie najlepszymi posunięciami był skoczek B3 właśnie. Tak jak rozmawialiśmy. Poprawienie tego skoczka zresztą. A tutaj od razu goniec F5. No nie, no nie jestem jakoś tak zadowolony z tej partii zbytnio. No, wyszło dobrze, wiadomo, no, doświadczenie też większe zapewne niż oponent. Okej. No ale powiem wam, jest opór. Ostatnio na 1750 ktoś zagrał, dzisiaj na 1450, a to są partie jeszcze bez rankingu, nie? Znaczy to właściwie jakiś ranking to pokazuje, że 1300, 1324. Spoko, spoko. Przypominam, gram do 10 przegranych. Obecny stan to czwarta partia, 4 do przodu i lecimy dalej. Do ilu uda się? Nie wiem, nie wiem. 1600, 1700. Może 1800 byłoby fajnie, ale to się zobaczy. 10-5 tempo to też jest takie, gdzie można sobie pokminić, pogadać i tak dalej. No, więc umierający kanał Mariana jeszcze dycha, jeszcze jakaś tam seria trwa. Ciśniemy dalej. Pozdrawiam serdecznie. Miłego weekendu.